Witam wszystkich kibiców i nie tylko, którzy oglądają moje poczynania moich gołąbków. Dzisiaj mamy lot z Kłobucka, jest sobota. Gołąbki puszczone o godzinie siódmej dwadzieścia pięć. Gołąbków z całego oddziału poszło cztery i pół tysiąca. No, dokładnie nie pamiętam, ale coś koło tego. Odejście bardzo ładne. Gołąbki wystartowały dosłownie przepięknie. Odeszły z miejsca też super. W kierunek miejsca wypuszczenia bardzo ładne. W Kłobucku pierwszy raz my byli i muszę powiedzieć, że zrobiło wrażenie na, na to, co widziałem na filmiku od kolegi, jak tam ta, wygląda to wypuszczenie. No, miejsce jest dosłownie kapitalne, także mam nadzieję, że będzie lot udany, tam nieraz jeszcze zawitamy do niego. Pozdrawiam kolegę Przemka i dzięki za potwierdzenie. A co do moich gołąbków, no poszło ich troszkę mniej, zostawiłem parę roczniaków, yy, samczyków, które miały malutkie mutki wyklute. Samiczki poszły na lot, w sumie siedemdziesiąt dwie sztuki. Także jest kawał ekipy. I tak, i czekam na gołąbki. Myślę, że o godzinie dziewiątej z minutami powinny być. Yy, ponad dwie, około dwóch godzin pewnie lotu dzisiaj. Wiatru praktycznie w ogóle nie ma. Słonko świeci. W tej chwili temperatura fajnie poszła już w górę. Na starcie u nas też było ogólnie fajnie, było osiem stopni, także nie było źle. No, tam inne oddziały, z tego co słyszę, dzisiaj troszkę wcześniej popuszczali niż my, po szóstej. Loty mają też udane, ale e, moim zdaniem ja bym się na pewno w życiu nie podjął wypuszczania gołębi. Mieć, mieć parę tysięcy w kabinie i puścić gołębie o godzinie tam na przykład szóstej, szóstej z minutami. Moim zdaniem to za wcześno. Jeszcze jak temperatura była około czterech, pięciu stopni, no to mi się wydaje, że za duże ryzyko. Wolałem sobie godzinkę poczekać. Myślę, że temperatura była już odpowiednia. Start fajny, myślę, że i przylot będzie fajny. Słonko świeci. Chmurki delikatnie. Także myślę, że będzie lot udany. A jak to wyjdzie, oczywiście to tradycyjnie postaramy się nagrać. A w gołębniku muzyczka sobie gra. Samiczki czekają. Na gołębniku wdowców nie ma jeszcze straty ani sztuki. Trzy sztuki, które brakuje, to brakuje na gołębniku u, w gniazdówce narocznych. A gołąbki starsze trzymają się kapitalnie. Oby tak jak najdłużej. Oby się udawało jak najdłużej. Także karma dana. Pojniki napełnione. Wszystko na zicher gotowe. Teraz tylko czekać na mieszkańców. Oby szczęśliwie wszystkie wróciły do domu. Ok, idziemy na zewnątrz, żeby znowu czasami nie, nie przegapić jak tydzień temu.
Dziewiąta trzydzieści trzy. No, tylko dwie sztuki siadło. Liczyłem, że sianie kilka na raz. Na razie nie za rewelacyjnie się nam zaczęło. Ale są trzy, trzy widzę następne już. <clears throat> Jeszcze następne. Coś się zaczęło dziać. Jest kolejne. Czyżby roczniaki? Hmm. Właściwie nie chcę w to wierzyć. No ale weszły do rocznej gołębi. No to dziwne strasznie. Dosłownie po dziesięciu sekundach siada grupka, następna. Nie wiem, ile tam będzie. I siadają kolejne. No w końcu się worek rozwiązał. Nawet nie wiem, ile tu wpadło ich. Ale coś mi się wydaje, że chyba coś koło piętnastu sztuk pewnie będzie. No nieźle. Ale dziwo, bo widziałem jednego gołąbka, centralnie leciał z drugiej strony. Mam nadzieję, że, że tylko tak na miejscu się sobie zakręcił. Widzę, jest kolejny tak samo, ale ten już teraz z kierunku znowu. Ale musi sobie kółko, widzę, trzasnąć, bo... Ła! I no świst. I następny. I następny. I kolejny. No, może być. No, widzę, kolejna grupka przeleciała, ale widzę z drugiej strony. No, dziwne. Dałoby się przeciągnąć. Zobaczymy, jak to na lista będzie wyglądało. I następny. Teraz znowu z kierunku. Siada kolejne. No i siadają kolejne. No to teraz już widać, że na pewno lot będzie bardzo, bardzo udany. Krąży dwa.
Dobrze jest. Temu ciężko wylądować jednemu. Aha, no tak, doleciało trzy, cztery doleciało i zobaczyły, że, że krąży, to on też z nimi. Nawet nie mam pojęcia, ile ich tam jest. Straciłem rachubę. Myślę, że około trzydziestu sztuk pewnie powinno być, tak mi się wydaje. A minęło ile? pięć minut. No, także. No i kolejna grupa przyleciała, widzę. Następna, następna. I kolejny. Także jak widzimy, lot pod względem przylotu na pewno udany. Lista pewnie dopiero będzie w poniedziałek, bo jutro mamy niedzielę. Byśmy lot przesunęli o jeden dzień. Także poczekamy troszkę dłużej, ale myślę, że będzie warto. Nadleciało kolejne kilka sztuk. Wysoko, wysoko, wysoko idą, ale, ale nawet, że poradziły sobie. Siadły dość szybko. I też w miarę wchodzą. I jeszcze jeden. Lepiej niż tydzień temu. Tydzień temu troszkę był lot <laughs> bardzo szybki, można by powiedzieć. Gołębie pierwsze miały prędkość tysiąc osiemset pięćdziesiąt, bo po przylocie jednak nie chciały zbytnio wchodzić. Robiły po kilka kółek, szczególnie samce. Pokrążyły, pokrążyły, no i straciły te kilka, kilka sekund, nawet i może i minutę, dwie nieraz. No i na liście troszkę było później widać. Nieźle, ale, ale, ale powinno to lepiej wyglądać. No i zaraz muszę przerwać nagrywanie, bo w gołębniku jest pewnie harmider. Na pewno, bo tam samce jakby celki pomyliły, to będzie problem. Bo się mogą czasami za bardzo pobić. Także muszę przerwać nagrywanie i muszę iść tam do nich i troszkę przypilnować, żeby bajzlu nie narobiły jakichś kontuzji niepotrzebnych. <laughs> Dobra, fajnie jest. No właśnie, szedłem do środka, to już siadają przy mnie gołąbki. Troszkę z innego ujęcia. Z takiej perspektywy je nagramy. O. No fajnie.
A jeszcze te cztery nagramy, zasłużyły na nagranie. No ale z tego co widziałem teraz, jak leciały, to leciały już z kierunku przeciwnego, także sobie przeleciały, zagapiły się i pewnie poszły za, za większą grupą. No tak to bywa. Idziemy na zegar sprawdzić, o które były pierwsze. Dokładnie. Z tego co patrzyłem, jest czterdzieści pięć sztuk. A coś koło siedmiu minut. O, jest kolejny. Także raczej nie ma chyba co narzekać. Rośniaki z gniazdówki, z tego co mi się wydaje. Jeszcze nie byłem w środku, ale siadło ich kilka w szpicy. <laughs> Także ciekawy temat. Całkiem inne karmienie, inne pozycje i w ogóle dały radę wdowcom, no to dosłownie aż dziw. Jak tak by dalej chciało być, to trzeba będzie przejść mało na gniazdówkę chyba. <laughs> Oczywiście żartuję. To jest temat nie na dłuższą metę. Na pewno kwestia czasu i, i wdowce zrobią z nimi porządek. No. Coś koło pięćdziesięciu będzie. Idziemy rozdzielać. A tego jeszcze nagram. Od Roberta Lecha. Czerwone, jedyne na gołębniku. Ale czerwonemu się należało nagranie. Niech ma. Nie dadzą mi wejść do gołębnika. Co chcę wejść, to mi nalatują kolejne. No ale tylko się cieszyć. Trzy sztuki siadło. A że już mało brakuje. Będzie coś ponad pięćdziesiąt sztuk. pięćdziesiąt cztery mi się wydaje. siedemdziesiąt trzy zakoszowane. Minęło yy, dziesięć minut. Jakoś tak. No i jest kolejny. A że lot widać już kapitalny. Ale część gołąbków wraca jednak, wracają. Tak, widzę już kolejne przeleciały teraz znowu. I to widzę już od Tarnobrzega. Także dały się zamotać. O. No pewnie. Gdzie się będę śpieszył, jak dziewczynę spotkałem. <laughs> No i co? Wejdziesz sobie do gniazdówki. Oho, ho. Przyleciało dwa, cztery, sześć. Tylko nie wiedziałem z jakiego kierunku. Wariactwo. Są. Ale zdaje się, że z kierunku lotu. Ale coś koło sześćdziesięciu sztuk powinno być.
Takie loty to aż się chce patrzeć. Myślę, że dobra decyzja o przełożeniu lotu, bo wczoraj, yy, znaczy pokazują na jutro, na niedzielę pogodę nie za rewelacyjną. Deszcze. O, jest od kolegi Piotrka samczyk. W tamtym roku miał pazę, miał zerwane skrzydełko. O, bociek leci, no tak. No to trochę się go wystraszył. I dałem mu wolne właśnie po tym zerwaniu. E, rok pauzy. Koło domu zaczął fajnie mi latać. Myślałem, że coś z niego będzie. No wraca, wraca na razie, ale, ale mi się wydaje, że chyba jednak po takiej kontuzji ciężko będzie mu dojść do pełnej dyspozycji. No nie wiem ile jest, ale na pewno ponad sześćdziesiąt sztuk, także tylko jeszcze parę gołąbków brakuje. Minęło dwanaście minut. dwanaście minut lotu. No to kurde, lot można powiedzieć kapitalny. Oby już na liście to w miarę wyglądało, no to będzie wszystko już jak należy. Dobra, idziemy działać. Małe podsumowanie zrobimy lotu. Ale lot mi się wydaje, no bardzo dobry, udany. Czasowo mi się wydaje, że też w miarę, w miarę powinno na liście być. Ważne jest, że strat nie ma. Brakuje dwie sztuki tylko. Jeszcze gąbki sobie siedzą razem. Jest pół godziny po, po przylocie. Także jeszcze nie rozdzielałem. Także fajnie, bo braków na razie nie ma. Brakuje dwie sztuki z gniazdówki. Ale to jeszcze mają cały dzień. Pogoda jest ładna, powinny dojść. Także drugi lot zaliczony. Za tydzień planowany jest lot z Oleśnicy. To będzie już ponad trzysta kilometrów. I tak można powiedzieć, że loty się dopiero będą zaczynać, no nie? Rozgrzewkę już miały. Pomału rytm łapią lotowy już jak należy. Także szykujemy się do prawdziwych lotów. Forma mi się wydaje rośnie. Coraz lepiej koło domu trenują. Jaką się wywózkę z jedną pewnie jeszcze zrobi, motywacyjną. Pod koniec tygodnia. Ja tak zawsze robię, że wywożę gąbki na jakieś około czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów koło czwartku. Zależy jak tam pogoda jest. Tam mi się wydaje, że dobrze wpływa na gołębie. Także no, tak mam porobione tutaj to, żeby wiedzieć dokładnie, które do których celek.
Także, także lecimy dalej. Pozdrawiam wszystkich hodowców, hodowczynie i dalej życzę udanego sezonu. Dobry lot.